Hejka, mysie pysie. Witam was na kolejnym odcinku Toca Boca, Toca Life, Toca World, nieważne. Dzisiaj kupiłam sobie nowy dodatek i to jest ten najnowszy. I dzisiaj pojedziemy na wakacje! Już drugi raz. Ale to już nieważne. I zastanawiacie się, kto to jest dziecko. Oni to zaadoptowali i Stella to Stella, bo jej trochę fryzurkę zmieniłam. No okej. I chcieliście, żeby ten chłopak to był chłopak Stelli, no to będzie. Okej, no to jedziemy na te wakacje? Tak, a tamto dziecko, tamto to bierzemy? Nie. No dobra, no to jedziemy? Jedziemy! Szybko jedziemy! Jedziemy! Jedziemy, no chodź! No dobra, szybko, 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 szybko! No okej, to jedziemy? Ale ja jestem głodna. Znaczy się głodny, nie głodny. O Jezus, och ty Karolek. Damy ci tutaj, masz talerzyk. Ojciec, potrzymaj, dobra? No. Co my ci tu damy? Masz truskawkę i jajko. Ale to ja nie umiem. A co mnie Karolek to obchodzi? Jedz ze skorup. Bleh. No, tak, ble, wiem. Niech się to do zmywarki i idziemy. Na wakacje? No na wakacje, Karolek, chodź, okej. Ej, ale ciebie musimy jeszcze w sklepie strój malutka wziąć. No dobrze, no to wróćmy się. No okej, no to ty miałaś, gdzie ty to malutka miałaś? Tu. O, weź sobie. To do plecaka weźmiemy, okej? Okej. No to chodź. A dla małej strój to już zapomniałeś, naprawdę? No sorry, sorry. O, dobra, jedziemy. Jedziemy raz, szybko, szybko. Jak już będą na miejscu. Łez. Tylko tą szafkę zamkniemy. No okej, jak już będą na miejscu. Dobrze, jesteśmy. Dzień dobry. Dzień dobry. Dziewczyny, wy idźcie. My byśmy chciały dla mnie strój. Proszę bardzo, taki może. Tak, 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 właśnie takie. Można prosić tą reklamóweczkę, co? Tak, tak, proszę sobie tam włożyć. O Jezus! Włożyć. No okej. To sobie włożę tutaj. Dobrze, proszę pani? Znaczy się, proszę pana, dobrze, dobrze. Dla dziecko ma strój, czy trzeba? Ja bym poprosiła, żeby pani pistolet na wodę bardzo bym poprosiła. Dobrze. Tutaj dla dziecka tutaj, Jezus, co ja robię. Dobra, to dziecko się może potem przebrać, dobra? Tam są takie przemierzalnie, czy, znaczy się, no dobra, nieważne. I okej, no to, a ty chłopie jaki bierzesz? No ja mogę te spodenki, no okej. Wychodźcie. A ja nie mam nic dla mnie, to są same dziewczyńskie. O Jezus, nie przesadzaj.
A ten strój, ja chcę ten strój. I on tak upadł, że ja go nie mogę wziąć, serio. Nie wezmę go serio? To super, ja go nie wezmę. Co ja teraz zrobię? No Nick, weź mi ten strój. No nie mogę, Jezu. Tu będziesz musiała inny, przykro mi. Jezu, nie lubię takich strojów. Ale niech będzie. O, moja nowa karta kredytowa. Można? Tak. To proszę bardzo. Dziękuję bardzo. Tylko trzeba, musi pani pieniążkiem zapłacić. Proszę bardzo. To proszę bardzo, bilet. No dobrze, dziękujemy. I to jeszcze... I to jest jeszcze dla dzieci, dobrze? Dobrze, dobrze. I tutaj na noski, żeby się nie zakrztusiły, czy coś tam sama, nie wiem do czego to służy. No okej. To bardzo dziękujemy. No i idziemy, chodźcie. A tą torbę z ubraniami to kto weźmie? Karolek weźmie? Tak. No to idziemy. O mój Boże, jak tu ładnie. Ładnie Karolek się mówi. Przepraszam, przepraszam. Kto się pierwszy przebiera? Karolek. Karoluś niech się pierwszy. Dobrze. No to Karoluś, masz tutaj ubranko, już ci daję, proszę. Dziękuję. Pięknie, Karolek, wyglądasz, wiesz? Naprawdę? Naprawdę. Masz, o. O jacie, jak ja fajnie wyglądam. No Karoluś, tylko masz tutaj taki na nosek, żebyś się nie udusił, dobra? Dobra. I ty, piszcie jej imię. Jakie dać, nie? Dobra, zakładaj to. I damy ci już dajemy ci ten strój kąpielowy. Proszę, skarbie. Dobrze, dziękuję. Powiesz sobie, powiesz sobie. O. No okej. Dobra. Wszyscy przebrani? No, chyba tylko dzieci. Sorry, sorry. Mama, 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 mogę pistolet? Weź. Karolek, usiądź. Daj mi. No debla. Fajny cypek, pokaz. Nie, na ciebie leps. No. Okej. No to a ten smoczunia to mu tu i dzieciom tu położę. Dobra, to teraz ja mogę się przebrać, potrzymaj to, dobra? Dobra. O, dobra. To dajcie mi ten strój mój. Ej, no gdzie jest ta torebka? Czekaj, już ci Stelka daję, masz. Ale ja ładnie wyglądam, no. Cześć ci, cześć. O Jezus, gdzie ja mam to położyć? Tu położę. O. Dobra, teraz ja się przepraszam. No okej. To jest takie nudne czekać. O, ja już się przebrałam. O Jezus, chłopie. <laughs> Dobra, sorry, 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 sorry. Dobra, o, gotowe. No ok. I proszę bardzo. Dobra, możemy iść, a ty, chłopie, to w tym... O, ja to sobie założę. No ok.
Idziemy? Tak! Chodźcie, dzieciaczki. Pistolet na wodę bierzemy? No bierzemy. I dzieci, krem, krem! Dobrze. Wszyscy posmarowani. Idziemy, można iść. Dobrze? Raz, idziemy. Tylko to wyłączymy. Dalej idziemy. To niech ktoś mnie weźmie. No Karolek. Nie mamy już rąk malutki. Do windy idziemy? Nie! To gdzie? Siłownia! O mój Boże! Dobra, faceci, idźcie se tam. Karolek, ty też idziesz? Nie. To chodź, Karoluś. Bidny będziesz ten się męczył. Idziemy, chodź, Karoluś. Dobrze? Dobrze. Ale jak dasz, to mi daj mi ten plecak. Jacuzzi. O, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Proszę sobie tam wchodzić. My tutaj tylko tak idziemy się ten. No. <laughs> No okej, to chodź. Karoluś, tak. Odłóż tutaj, musisz pod pistolecik. O, tu sobie położymy, dobra? Mhm. O. O mój Boże! Ale gorąco! O mój Boże! O mój Boże, ja chcę bidon! Daj mi ten bidon, Jezus Maria! Jeju, no gorąco! Masz dziecko. Aj, Jezus, przez chwilę będziemy może ulgę czuli. O mój Boże! Tymczasem na tej siłowni. Cześć! Cześć. Bilet! Proszę. Odłóż bilet! Okej. Maty, ty czerwoną, znaczy się zieloną. Okej. Ty tą. Okej. Ty bierzesz 15 kila tego. A Jezu, jakie to ciężkie! I jeszcze bierzesz to. Jezus, ja nie udźwignę tego. I stań. Mój Boże, jakie to jest ciężkie! Ty 10 kilo. Mhm. I to. Nie, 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 to. Mój Boże, to jest... Czekaj. Jezu, pomocy! Dobrze, tymczasem u tych dziewczyn. Dobra, wychodzimy w końcu. Chodź. A pistolety bierzemy? Tak, tak. Dobra. Zrobimy sobie koktajla, co, dzieci? Okej. Weźmiemy tam torebeczkę, co? No, może te pistolety, to niech ta... Napiszcie jej imię, bo ja nie mam pomysłu. Weźmie i ja to i daj bidon ten. O, tak. Co? No okej. Że zrobimy z tego? Zobaczmy, co z tego. Jak tu zmieszamy. Nic, skarbie, widzisz? Tak. Chcesz jakiś malutka koktajlik? Tak, ja chcę z bananów.
Z bananów, no to wszyscy już weźmiemy z bananów, co? Ja nie lubię bananów! Karoluś, trudno. To nie będziesz miała, jak nie będziesz chciał, co? Tak, właśnie. I jak ja mam to nalać? Karolek, daruj sobie dzisiaj. Idziemy z tego piętra, idziemy jeszcze po twojego ojca i... Dobry. Ten mój czepek jest wkurzający. Karolek. A plecak to kto weźmie? Jezu. Idziemy. Koniec, chłopy! Koniec, odkładamy to. Dobra. Uratowaliście nas. Przed? No, idziemy. Ty też. Fajnie było na siłowni? No. Tak? Nie. Co? Co ty mówisz? Potem ci powiem. No dobra. Bierzemy okulary? Bierzemy. Na drugie piętro idziemy. No jasne. Dobra, jesteśmy na drugim piętrze. Wychodzimy? Tak, wychodzimy. Gdzie idziemy? Tam. No okej. To chodźmy. Tam chyba będzie potem. I tam można chyba adoptować zwierzaki, serio. No to bierz matę. No, a co mata ma do tego wspólnego? A co mnie to? Idziemy. No. Jedzonka! Wow! O Jezus, kobieta, czemuś ty to zjadła? No lok. Siadamy, no. Dajcie mi ten pasek. Ja usiądę tutaj. Ty mała tu. Dobra. To ja tutaj. A ty tata, przykro. Nie. Jezu. Siadaj. Dobra. Okej, jest. Co by państwo chcieli? My tylko wodę. Dobra, wszyscy wypili wodę. Ja idę sobie... Hej, my sobie tu może podpoczywamy. Ja idę na leżak, to taki fajowy. No. Trzymaj ten plecak. Ja idę tu. Ale fajowo. Dzieci możecie się... Karolek, co? Jak chcesz, to sobie to ściągnij, dobra? Mhm. Dobra, dziękuję, mama. I weź pistolet na wodę. A po co? Chcesz sobie postrzelać? <gasps> Tak! Dobra, a to zdjęcie? No to nasze takie stare, wiesz? Tam położyć. Dobra. Staramy się.
Ja wygram, wiesz? Nie, bo ja wygram, wiesz? Ja wygram, ja. No. Ach, ale te dzieci wrzeszczą. Idziemy dalej. Co? No nie dajcie nawet. O! Ja leżę i wy jak chcecie, to idźcie. Fajna zabawa cię nie ominie. O Jezus! Ale odkładamy wszystkie rzeczy i z niczym nie idziemy. Nawet dzieci nie mogą nic wziąć. Dobra, zrozumiano? Zrozumiano. Ty, mama, nie wiem, po co z tym koroną cały czas chodzisz. Mam taką ochotę. Idziemy. Jezu, tata, idziemy. Adopcja zwierzątek! Wow! Wszyscy do basenu. Tak. Czy państwo chcieli jakieś takie zwierzątko zaadoptować? Oczywiście, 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 oczywiście. I tam jest lina dla... A, tu jest plac dzieci dla dzieci, wiecie? Tu? Tak. Ui. Ej, ja idę do tych zwierzątek, bo ja chyba chcę taką zaadoptować, wiesz? Kamil? Okej, no to chodź. Ej, tam oni chcą tego kota, co my zaadoptować. Serio? Tak, musimy się pospieszyć. Dobra, no to tak, wy dzieciaczki pobawcie się tu trochę, dobra? Mhm. Pobawię się dzieci z wami, no okej. Ja pójdę sobie tu ponurkować. Olala, fajnie się nurkuje! Ulala. Dobra, a my gdzie idziemy? Ja chyba tu se, z dziećmi pozjeżdżam. Z moim chłopem. O. Ponurkujemy. Dobra, to ja idę tam. Wow! Tylko jaki tu jest sekret? Napiszcie mi, bo ja nie wiem, jak ja mam te kwiatuszki porobić. I to mi się nie chce otworzyć. Może tak, może tak, może tak, może tak. Ja serio nie mam zielonego pojęcia. Możecie mi napisać, jak chcecie. Lina, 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 lina! Wow, bańki popuszczamy troszeczkę. Jezu, fajowo. Ja cię. O, hejka, cześć, ja już przyszłam. Którego zwierzaka adoptujemy? Musimy szybko. Chciałabym zaadoptować zwierzaka. O, bardzo, bardzo fajnie. Którego tego? Tego? No, oczywiście dobrze. My chcieliśmy go zaadoptować, nie lubimy cię! Nie jesteś niefajna! <laughs> Jezus. A chce pani go zaadoptować? Tak. A czemu on się żywi? Kotek?
Różnymi fajowymi rzeczami. A chce go pani w ogóle? Tak, tak, bardzo bym chciała. Może tam piłkę też? Nie, nie, już, to już nie zabierajmy. Może być ten kot? Tak, tak. Dziecko, podoba się? Tak. Dobra, to idziemy na trzecie piętro. Chodźcie, kochani. Dobra, idziemy. Z tym kotem? Tak. To chodźcie, no. Wszyscy idą. Stelka, kogoś brakuje? Ej, a da się tego jednorożca wziąć? Oj, to bym go do domu zabrała. Bardzo mi przykro. Do widzenia. Do widzenia. O Jezus. Idziemy na trzecie piętro, to już jest ostatnie, tak. No to jedziemy. Wow! Gdzie najpierw? Tam, tam, tam. No okej, to chodźmy. A my tam zostawiłyśmy nasze rzeczy. Trudno. No. Potem tam nie pójdziemy, no okej. Tu idziemy, idziemy. Okej. Ja cię... Ale to fajowe, no. Ta moneta? To wystarczy, dobrze. Dobra. Zapraszam. Okej. O, załóż sobie tutaj malutko, dobra? Mhm. Kremikiem trzeba was posmarować, dziecieczki. Dobrze, no, gotowe. Kotka to widzę pani, że państwo kupili. Proszę jeszcze pistolet na wodę. O, dziękuję. A nie chcemy, dziękujemy. No okej. Ja się może w ten ręcznik przybiorę? Nie. Okej, no to no, największa atrakcja jest tam na górze, proszę pani. A jaka tam jest niby atrakcja? To niech państwo wejdą, no okej. Okej, no to chodźcie, chodźcie. Idziemy. Chodź. No, już idę. Jest, jesteśmy. I wbijamy 2000 subskrypcji. No chodźcie, chodźcie. Albo 1200 chociaż. No dobra. O mój Boże, ale to fajnie. A Jezus, chodźcie na Jezus, ojciec, gdzieś ty zjechał? Sorry, sorry. Ta zjeżdżalnia jest dla chłopów. Czyli dla chłopów. No to chodźcie. To dla kobitek. No właśnie, ale chodź dziecko, dobra. Wow, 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 wow. Jezu, szybko! O Jezus. Dobra, no już starczy. Idziemy tam teraz. No okej. Bo już my to tak długo nagrywamy. Długo! Mama, szalałaś. Może ten... Mama, a co? Może ten odcinek dzisiaj trwać 30 minut? Dziecko, czyś ty oszalała? Co no?
Wędkę tutaj mamy, widzicie? Można sobie coś łowić. Usiądziemy tu, macie jeszcze. Chcecie dzieci po lodzie? No, ja chcę się tu sobie tylko tu położyć. O Jezu. No dobra. To ja tym. Jedz. Och, wy się nie znacie, kobiety. Zjemy sobie. Dzień dobry, panie DJ-u. Dzień dobry. O Jezu. Hula disco. Dobra. Wstawajcie, tam jest basen. Basen, co? Wow. Wstawamy. Wstawamy. <laughs> Dobra, nieważne. Ja sobie tu usiądę, a ja tu. Dobra, a ja tu. Państwo może chcą sobie tu zdjęcie zrobić. Tak, tak, poprosimy. No to chodźcie. I może tak z całą rodziną. A ja szkoda, że mojej córeczki Julci nie ma. No, może ją znajdziesz. Nie, bo ona się na mnie pogniewała. <laughs> Dobra. To ja siedzam tu i ja tu. Ja siadam tu. Stelka. Karol, weź to ściągnij, bo brzydko. Będzie brzydkie zdjęcie. Dobra, o. Siadaj tu, ty mała tu. O, ja tak sobie usiądę tutaj, o, żeby nas też było widać, nie? Karolka, ale to może być tutaj. Ta weź ściągnij to oksy. I zrobimy sobie zdjęcie takie rodzinne. Okej, 3, 4 i... Ja... Ej, co oni tam robili? I zdjęcie się nie udało. No to mam pomysł, jak tak można tutaj usiąść? Tamto zdjęcie się tutaj chwyciło, a tam tą kobietę też, o. To nie chcą, nie, czekajcie. Zrobimy jeszcze inaczej. Ty usiądź tu, ty tu. Tyle. Co znowu chcesz ode mnie? Karolek, niech zejdź tu. Ty też, mama, zejdź, no okej. O, o, o. I tu. A to małe. No tutaj. Ty tu. I ty tak. Nie może być? Może, może. Czekaj, tu. Mama, zejdź. O i o. No pięknie będzie. A to zdjęcie to do kosza, nie? No, no tak. O, dobra. 3, 4 i... 3, 4. Piękne, prawda? Nie uważasz? Piękne, będzie na pamiątkę. Dobra.
Zjemy jeszcze coś i będziemy kończyć ten odcinek. Co? No nie. Szkoda. No nie gniewaj się już, dobra. No dobra, dobra. Ja mam pomysł, co porobimy. Wyjdziemy jeszcze raz, zjedziemy. Okej, ale tylko my. No, chodź. Dobra. Chodź, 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 Stelka. Stella, no, co znowu chcesz? Daj rękę, tak. I... O Jezus, ty już pojechałeś! Daj, no Jezus, poczekaj! Bo jakbyś mi... My chciałam tak razem, żebyśmy się złapali, nie? No i byśmy tak na... Chcesz, żebyśmy się zabili? No Jezus, chłopie, ja też chcę jakoś zjechać! No dobra, dobra. Daj mi rękę. Czekaj. Nie, ja się mam nie zabić. Jak ty chcesz to zrobić? Tak? Popatrz. Zabieraj rękę. To musisz odłączyć to zdjęcie. No, no dobra, no dobra. No, daj mi tą rękę. O Jezu, no pojechałeś mi ręce, szarpiesz, szalałeś. O Jezus, wyszłam. Ja już jestem. Okej, czyli tak. O co ty masz w planach? Popatrz. Popatrz, chłopie. O Jezu, no i znowu zjechałeś, ty mnie wkurzasz, na serio. Popatrz. Dawaj łapę. No i co? Chcesz mi tak zjechać, żebyśmy się pozabijali? Tak. No ja nie zjechałam znowu. Dobra, to jesteś jakiś, nie wiem. Dobra, musimy już to... Dobra. W dzisiejszym odcinku to będzie koniec! Pa, pa! Jak chcecie kolejny odcinek, to zostawcie plusy. Może ile? 400 łapek! No dobra, 400 łapek może być. Zrobimy jeszcze sobie zdjęcie? Nie. No to pa, pa!